Podstawowym zadaniem Zarządu Morskiego Portu Gdynia S.A. jest dostosowywanie jakości infrastruktury portowej do rosnących oczekiwań rynku. Projekt pod nazwą Pogłębianie toru podejściowego i akwenów wewnętrznych Portu Gdynia, etapy pierwszy i trzeci oraz przebudowa nabrzeży w Porcie Gdynia, etapy drugi i trzeci jest jednym z najważniejszych przedsięwzięć służących realizacji tego celu. Projekt wzmocni pozycję konkurencyjną portu w rejonie Morza Bałtyckiego i umożliwi rozwój relacji oceanicznych. Przyczyni się do poprawy parametrów nawigacyjnych portu, umożliwiając tym samym zawijanie i obsługę większych niż dotychczas statków kontenerowych i masowych. Sprzyja również ograniczeniu zanieczyszczenia środowiska poprzez wzrost konkurencyjności transportu morskiego, będącego gałęzią transportu najbardziej przyjazną środowisku. Planowany całkowity koszt realizacji projektu to około 557 milionów złotych. Projekt jest realizowany w oparciu o środki własne Zarządu Portu oraz fundusze unijne. 28 grudnia 2018 roku została podpisana umowa o dofinansowaniu projektu w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko 2014-2020 w kwocie 273 milionów złotych dofinansowania. Zlokalizowana w gdyńskim porcie inwestycja będzie realizowana w obszarze od wejścia głównego do Nabrzeża Puckiego. Projekt składa się z dwóch zadań podzielonych na etapy. Zadanie pierwsze obejmuje dwa etapy pogłębiania toru podejściowego i akwenów wewnętrznych portu, które realizuje Zarząd Portu. Etap pierwszy tego zadania dotyczy przebudowy obrotnicy numer 2 do średnicy 480 metrów w basenie dziewiątym wraz z przebudową nabrzeża gościnnego. Obejmuje również roboty budowlane wynikające z konieczności przeniesienia doku pływającego Stoczni Wojennej. Etap trzeci obejmuje pogłębienie kanału portowego do rzędnej minus 16 metrów od wejścia głównego do Nabrzeża Puckiego wraz z obrotnicami 1, 2 i 3 oraz akwenów portowych w części basenów 3, 4 i 5. Znaczne zwiększenie głębokości w kanale powoduje konieczność zabezpieczenia poprzez przebudowę konstrukcji nabrzeży przyległych do kanału, to jest norweskiego, słowackiego i włoskiego. Ponadto nastąpi poszerzenie wejścia pilotowego do szerokości 140 metrów w dnie wraz z przebudową ostrogi północnej pilotowej. Etap drugi zadania pierwszego, polegający na pogłębieniu toru podejściowego, realizowany jest przez Urząd Morski w Gdyni.
Zadanie drugie, dotyczące przebudowy nabrzeży w porcie Gdynia, również składa się z dwóch etapów: etapu drugiego i trzeciego. Etap pierwszy, polegający na przebudowie nabrzeża rumuńskiego, został zrealizowany w latach 2014-2015 przy współudziale środków unijnych w wysokości ponad 38 milionów złotych. Obecnie realizowane etapy to etap drugi zadania obejmujący przebudowę nabrzeża indyjskiego na odcinku do 550 metrów od nabrzeża norweskiego z maksymalnym wyjściem na wodę do 7,5 metra i do głębokości technicznej minus 15,5 metra. Etap trzeci, zakładający przebudowę całego nabrzeża helskiego na długości 965 metrów i osiągnięcie głębokości technicznej przy nabrzeżu minus 15,5 metra. Nabrzeże zostanie również doposażone w torowisko suwnicowe o rozstawie 30 metrów. Okres realizacji projektu to lata 2014-2023, kiedy to nastąpi ostateczne rozliczenie projektu. Dzięki inwestycji Port Gdynia uzyska 1501 metrów zmodernizowanych nabrzeży w zakresie umożliwiającym zawijanie największych statków wchodzących na Bałtyk, 4 km zmodernizowanych torów wodnych, 4,7 miliona ton oraz prawie 400 tysięcy TEU rocznie dodatkowej zdolności przeładunkowej. Możliwość obsługi statków o parametrach maksymalnych 400 metrów długości, 58 metrów szerokości oraz 15 metrów zanurzenia. Polepszenie warunków nawigacyjnych i zwiększenie bezpieczeństwa nawigacyjnego w porcie daje gwarancję utrzymania przez Port Gdynia uniwersalnego charakteru i posiadanych przewag rynkowych, umożliwiając jednocześnie dalszy rozwój na głównych rynkach ładunkowych.